Pociąg wspomnień rusza w przeszłość. Dziś jedziemy do stacji Newsy.
Dziś kolejna porcja newsów sprzed 27 lat. Ponownie będą to już newsy jesienne. Cofnęliśmy się do września 1997 roku i jest coraz mniej tematów związanych z działalnością na świeżym powietrzu. Trochę jednak znaleźliśmy i dziś Państwu je pokażemy.
Hitem tamtego czasu był mecz derbowy pomiędzy dwoma szczecineckimi klubami rywalizującymi w czwartej lidze, Darzborem i Wielimiem. Co jakiś czas dochodziło do spotkań obu drużyn, jednak były to mecze podwyższonego ryzyka, ponieważ ich kibice nie darzyli się szczególną sympatią. Warto to przypomnieć, może w przyszłości uda nam się pokazać całe spotkanie. A teraz ruszamy ze wspomnieniami.
Abonenci sieci kablowej Zachód mogą odbierać kolejny polski program TVN. Program ten nadawany jest cyfrowo za pośrednictwem satelity. Jest to 12. polskojęzyczny program w naszej sieci.
Na ten program czekaliśmy bardzo długo. Zapowiadano wiele bardzo interesujących pozycji i ci, którzy go oglądają, chyba się nie zawiedli. Można jedynie mieć zastrzeżenia do strony technicznej przekazu. Tak się jednak składa, że technologia cyfrowa jest jeszcze na warunki polskie niezbyt doskonałą i mogą zdarzać się usterki.
Dziękujemy, panie przewodniczący.
W naszej sieci dotychczas kilkakrotnie ginął obraz, a czasami nie trudno zauważyć usterki dźwięku.
My zabieramy się powoli do pracy. Niedługo już najbliższe programy. Skoro Jackowski
Jest to skutkiem dowolności stosowania przez nadawców i odbiorców niekompatybilnych systemów i sprzętu do przekazu cyfrowego.
Co wiele
Jak już niektórzy zauważyli, przy tych samych urządzeniach nie było problemów z odbiorem cyfrowego programu, tylko muzyka.
Znaczy ryzykujemy w tej sprawie. Tam w namiocie, a głównie przed telewizorami w Polsce
Problemy zaczęły się po wprowadzeniu TVN. Liczymy na to, że wraz z postępem technologii i ten mankament zostanie szybko usunięty.
ludzie oczekują na tę ruletkę. A my tu Brian Państwu opowiadamy. Tam pod namiotem ludzie się niecierpliwią.
Za usterki i kłopoty w odbiorze przepraszamy, a póki co oglądamy TVN na kanale S9 w sieci Telewizji Zachód.
Może my wyciągniemy wspaniali ludzie zresztą, wyciągniemy jakiś klucza z kieszeni. A prawda jest taka, że stoi tu
Drużyny piłkarskie rozegrały kolejne mecze w ramach rozgrywek czwartej ligi. Na stadionie Darzboru odbyły się szczecineckie derby Wielim kontra Darzbór. Pogoda pokrzyżowała plany organizatorom spotkania. Ulewny deszcz zamienił boisko Osiru w grząskie bajoro. Mecz postanowiono więc rozegrać na nieczynnym już stadionie Darzboru.
1-0 po bramce Cezara Kozłowskiego w 27 minucie.
Zawodnicy Wielimia wystąpili w biało-niebieskich strojach, Darzbór w biało-czerwonych.
Mecz prowadziła trójka sędziów z Białogardu. Od początku spotkanie rozgrywane było w szybkim tempie. Fatalny stan boiska sprzyjał licznym przypadkowym faulom. Gra była wyrównana, zawodnicy obu drużyn walczyli z wielkim poświęceniem. Jednak pierwszą bramkę strzelił Wielim w 27 minucie po rzucie wolnym egzekwowanym przez Sebastiana Głuszaka.
W akcji.
Piłkę otrzymał Cezary Kozielski i z ostrego kąta umieścił ją w bramce Daszboru.
I bramka, no i bramka, jest bramka, 2-0 dla Wielimia, chociaż gol, drodzy Państwo, gol, nie zapowiadała się ta akcja groźnie.
Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 1-0 dla Wielimia. Druga część meczu to nadal ostra walka obu drużyn.
Myślę, że tutaj błąd Radosława Pyrzyckiego w bramce Daszboru.
W 60. minucie Wielim po raz kolejny zaatakował bramkę Daszboru i po strzale Stanisława Podolańczyka prowadził 2-0.
Wielim zaatakował dwoma zawodnikami.
W 72. minucie bramkę kontaktową do Daszboru uzyskał Piotr Kotys. Na 10 minut przed końcem meczu groźnie wyglądającej kontuzji doznał bramkarz Daszboru.
Stanisław Podolańczyk. Stanisław Podolańczyk zdobył drugą bramkę dla Wielimia.
Podczas interwencji zderzył się z zawodnikiem Wielimia, w wyniku czego stracił przytomność, przewieziono go karetką na oddział chirurgiczny szczecineckiego szpitala.
Myślę, że tutaj duży błąd bramkarza, duży błąd również obrony szczecineckiego Daszboru.
Jak się dowiedzieliśmy wczoraj, zawodnik odzyskał przytomność i w stanie dobrym pozostaje jeszcze na oddziale na obserwacji.
No i to chyba już zupełnie wpłynie negatywnie, jeśli chodzi o grę Daszboru Szczecinek
Wynik meczu do końca nie uległ zmianie. Wielim zwyciężył 2-1.
na dalsze poczynania tych zawodników w dzisiejszym meczu.
Po 8 kolejkach Wielim z 19 punktami zajmuje drugie miejsce w tabeli rozgrywek, a Darzbór z 10 punktami plasuje się na 9.
2-0 dla Wielimia.
pozycji.
Przed chwilą zakończyło się długo oczekiwane w naszym mieście derby pomiędzy dwoma szczecineckimi zespołami, Wielimiem Szczecinek i Daszborem Szczecinek. Wygrał Wielim 2-1. Ja rozmawiam z trenerem Daszboru, panem Czesławem Lisem oraz z wiceprezesem Daszboru do spraw piłki nożnej, panem Romualdem Szkiłądziem. Panie trenerze, na gorąco pana konkluzję po dzisiejszym meczu.
No, dzień dobry Państwu. Oba zespoły są dobrze przygotowane. Gra była bardzo szybka, zdecydowana. Wiadomo, że derby zawsze w derbach jest tak, że każdy zespół chce wygrać w mieście, być lepszym i no, gra jest kontaktowa. Po trzy żółte kartki, po dwie niepotrzebne z jednej i z drugiej strony sędzia dał.
Dochodzą z boiska.
Także uważam, że to nie było jeszcze nic groźnego.
Sędzia że niczego nie było na murawie.
Natomiast sędzia nie panował nad całością na boisku, więc był nieprzygotowany.
Zawodnik Daszboru. Zachowanie Wielimia wybijającego 17.
Patrzył w jedną stronę. W każdym bądź razie nie jestem z tego prowadzenia zawodów zadowolony.
Zapolski.
Natomiast Szczecinek może być pomału coraz bardziej zadowolony być z piłki nożnej, bo są dwa zespoły dobre.
Bardzo należą się zawodnikom Daszboru. Brawa, dośrodkowanie. Bramka! Bramka Daszbór Szczecinek 2-1. Opłaciło się, ambicja popłaca.
Zespół Daszboru przegrywał, mimo że grał w drugiej połowie w dziesiątkę, prowadził równorzędną grę, a momentami nawet był lepszy.
Bardzo ładna bramka, bardzo ładna bramka Daszboru Szczecinek jest 2-1. Myślę, że jeszcze wszystko może się zdarzyć w dzisiejszym meczu.
No, błąd bramkarza, padła druga bramka, smutne, no ale tak jest, że zawsze się mówi, bramki padają po błędach. Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, podobno dosyć groźnej kontuzji nabawił się dzisiaj pierwszy bramkarz Daszboru. Czy coś więcej mógłby pan widzom Telewizji Zachód powiedzieć o tej kontuzji, gdyż niepokoimy się o bramkarza?
Tak, ja się też bardzo niepokoję. Wynik mnie smuci, ale to ma tak mało ważne w stosunku do tego, że bramkarz odniósł na piątce, był brutalnie faulowany,
No myślę, że odżyły jeszcze nadzieje przynajmniej na remis. Przynajmniej na remis w zespole i na ławce rezerwowych Daszboru Szczecinek. Ale Daszbór nie rezygnuje, dąży do wyrównania, chociaż ja przypomnę, że w drugiej połowie gra przecież w osłabieniu.
otrzymał w głowę jakiś cios.
Zszedł, dostał czerwoną kartkę Grochowski.
No, trudno tutaj nikt nie widział, jak to było. W każdym bądź razie odwieziony jest do szpitala, nie odzyskał przytomności i wynik wiadomo, że raz się wygra, raz się przegra.
Myślę, że wejście tego zawodnika udało skrzydeł Daszborowi.
My się uczymy grać piłkę nożną. Gramy przeciętną jeszcze piłkę nożną, taką jak na klasę wojewódzką dobrą, ale nie luksusową, dlatego przede wszystkim zdrowie zawodników i to nas smuci, że zawodnika nie mamy w tej chwili, nie wiemy, co się dzieje.
Panie prezesie, jest pan, widzę, bardzo rozżalony po dzisiejszym meczu. Całe spotkanie bardzo pan przeżywał, komentował na gorąco poczynania zarówno piłkarzy Daszboru, jak i Wielimia, jak i trójki sędziowskiej. Chyba z sędziowania nie był pan za bardzo zadowolony dzisiejszego meczu, prawda?
Dzień dobry, witam serdecznie telewizów Telewizji Zachód. Tak na gorąco należy rzeczywiście pogratulować Wielimowi zwycięstwa w tym meczu. Natomiast mam tutaj wielkie słowa podziękowania dla trenera Lisa i dla zawodników, którzy przy tym, co pan trener Lis łaskaw był zauważyć, przy tak tendencyjnym sędziowaniu naprawdę grali bardzo dobrze.
Okazało się, że teraz na boisku Daszboru Szczecinek.
Rzeczywiście można było snuć tu rozmaite dywagacje na temat tego, jak się układał mecz, ale człowieka rzeczywiście licho brało, patrząc, jak gwizdanie w jedną stronę powoduje deprymowanie zawodników, bo wiadomo, wtedy gra się z innym nastawieniem psychicznym, kiedy w zasadzie od przeciwnika należy uciekać, bo nie wiadomo, co sędzia gwizdnie.
Niekorzysty już przy bramkarzu. Zapowiada się zmiana w zespole Wielimia z numerem 15.
No, mecz był dobrym widowiskiem, warunki wiadomo jakie były, ciężkie, oba zespoły pokazały kawałek dobrej piłki. No, <clears throat> żałować należy, że nie prowadziliśmy 1-0 po znakomitej akcji tutaj w piątej minucie, kiedy Piotr Kotys, no, gdyby było suche boisko, na pewno by strzelił tego gola. Ale generalnie rzecz biorąc, zespół niesamowity hard ducha tutaj wykazał, że obydwa zespoły mocno były zaangażowane w grę. Myślę, że gdyby normalne sędziowanie w tym meczu było, to widowisko byłoby zupełnie inne. Znaczy na pewno jeszcze wyższy poziom meczu był. No Daszbór zdecydowanie w tym meczu zasłużył co najmniej na remis.
Dziękujemy za wypowiedzi.
Jeszcze chciałbym dodać, że zespół Daszboru jest budowany na przyszłość. To są te wyniki, traktujemy, no chcemy być jak najwyżej, ale budujemy zespół na następny rok i myślimy w następnym roku o awansie. Bardzo dużo młodzieży gra w tej chwili, jest prowadzonych 5 juniorów, spisują się bardzo dobrze i z tego się też również cieszę. Dziękuję bardzo.
To jest właśnie to, co trener Lis podkreślił, co chciałem na koniec powiedzieć. To jest właśnie to wszystko, co na pewno będzie wkrótce decydowało o zupełnie innym, na pewno dużo wyższym poziomie naszej piłki tu w Szczecinku, bo zarówno trener koordynator Lis, jak i trenerzy Data, Sajdak bardzo wydajnie i bardzo owocnie pracują z młodzieżą. I naprawdę dobrze zbiega się to w czasie, że tu powstanie wreszcie piękny obiekt w Szczecinku i na pewno zbiegnie się to ze zdecydowanie wyższym poziomem gry prezentowanej przez naszych futbolistów. Na pewno to przyciągnie również i szersze rzesze kibiców na stadion, tak chociażby dzisiaj już było sporo kibiców. Na pewno każdy był na tym meczu usatysfakcjonowany. Tak mówię, no szkoda, bo co najmniej remis byłby takim sprawiedliwym odzwierciedleniem tego, co się działo na boisku.
Dziękujemy za wypowiedzi, życzymy samych zwycięstw w pozostałych kolejkach o Mistrzostwo czwartej ligi. Trzymamy kciuki za Darzbór. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Dziękuję ślicznie, wszystkiego dobrego, do widzenia.
Rozmawialiśmy już z trenerami, z działaczami Darzboru Szczecinek. Teraz rozmawiam z prezesem Wielimia Szczecinek, panem Zygmuntem Potyrałą. Panie Zygmuncie, przede wszystkim gratulujemy zwycięstwa. Pana drużyna w rozgrywkach o Mistrzostwo czwartej ligi wygrała w derby z Darzborem 2-1. Bramki Kozielski i Podolańczyk. Dla Darzboru strzelił bramkę Kotys. Może na gorąco pana wrażenia z dzisiejszego spotkania.
No na wstępie bardzo, bardzo nieprzyjemny moment i dlatego nie mam zbyt uśmiechniętej miny, dlatego że jednak przykra kontuzja, zdarzenie, powiedziałbym przypadkowe, tam gdzie jest walka jednak o zwycięstwo, szczególnie w derbach, zawodnik Darzboru, bramkarz Pyrzyński, którego zresztą osobiście znam i cenię, uległ groźnemu wypadkowi.
Pana uwagi.
Będziemy się dowiadywać, jaki jest stan jego zdrowia. Sam mecz przebiegał tak, jak się spodziewaliśmy, w dosyć ostrej atmosferze na boisku. Było sporo fauli, bodajże 6-7 kartek żółtych z każdej strony.
Jedna czerwona.
Chcę powiedzieć wyraźnie, że mówiłem wcześniej już, że zależało nam na tym, żeby wygrać przynajmniej ten mecz, co najmniej wygrać jedną bramką, czyli w zasadzie kto strzela więcej bramek, ten wygrywa. Przygotowaliśmy się do tego spotkania przez cały tydzień. Zwracałem uwagę zawodnikom właśnie na to, żeby grali spokojnie, żeby nie było tych złośliwości, żeby nie było fauli, a jednocześnie żądałem od zespołu jednej rzeczy: zaangażowania, a nie gry zachowawczej. I w tym momencie drużyna spełniła oczekiwania zarządu, prezesa i oczywiście za to otrzyma odpowiednią nagrodę. I chciałem tutaj przy tej okazji zawodnikom podziękować za wolę walki. Niemniej jednak ten przykry wypadek jednak ciąży na tym spotkaniu.
Jak pan ocenia pracę trójki sędziowskiej z Białogardu, gdyż pana koledzy z Darzboru ocenili ich sędziowanie jako stronnicze i tendencyjne?
Chciałbym powiedzieć, że obawy właśnie tego typu były z naszej strony, dlatego że rywalizujemy o pierwsze miejsce w tabeli z Iskrą Białogard i panowie sędziowie z Białogardu no, mogli niejako sobie uzurpować prawo do tego, że będą powiedzmy no, w jakiś sposób myśleć również o zespole ze swojego miasta, ale nic takiego nie zaszło. Niemniej jednak był obserwator meczu, prawdopodobnie ze Sławna, nie wiem, nie widziałem tego pana. Sędziowie zachowali się według mnie idealnie i mecz przebiegał, jeżeli chodzi o poziom sędziowania, na bardzo dobrym poziomie.
Który z zawodników panu się dzisiaj najbardziej podobał?
No dzisiaj bym wyróżnił szczególnie strzelca pierwszej bramki drużyny Wielimia, kolegę Darka i oczywiście Sebastiana Głuszaka, który no, pokazał się po dłuższym czasie z jak najlepszej strony. Poza tym trzeba powiedzieć, że całą drużynę należy wyróżnić za hart, za wolę walki i za to, na co oczekiwaliśmy dzisiaj i kibice Wielimia.
W minioną sobotę odbyła się trzecia kolejka spotkań w lidze międzywojewódzkiej koszykówki seniorów. Niestety debiutanci w tych rozgrywkach zespół SP7 Szczecinek doznali drugiej porażki przed własną publicznością. Tym razem w hali przy ulicy Krakowskiej mecz oglądało znacznie więcej kibiców. Widocznie apel szczecineckich zawodników odniósł skutek. W oglądanym meczu w żółtych strojach występują zawodnicy z drużyny Massive Września.
Chciałbym Państwu przedstawić drużyny występujące, przeciwników występujących w tej lidze naszej drużyny. Jesteśmy tuż po meczu Massive Września SP7 zakończonego zwycięstwem 10-punktowym drużyny z Wrześni. Rozmawiam z panem trenerem
Jerzym Szamałkiem.
Bardzo proszę przedstawić pokrótce swój zespół, kto występuje w pańskim zespole, jaki to jest wiek tych zawodników.
Większość zawodników to są byli juniorzy ubiegłoroczni, 79. rocznik, to jest zawodnik z numerem 10, 12, 7, 7. Potem najstarszym zawodnikiem jest zawodnik z numerem 13, 74. rocznik Pudłowski Maciej i 75 z ósemką grający Marcin Miczuga.
Czy jest to zespół z jakimiś osiągnięciami jak do tej pory?
No tu ten 79. rocznik grał w finałach Mistrzostw Polski Juniorów. Z tym, że w zespole tym brakuje akurat wysokiego zawodnika Olejnika Łukasza, który przeszedł do drugoligowej Alby Chorzów.
I największy zawodnik w pana zespole to?
1,99 m Urbaniak Przemysław.
Czy jest to drużyna, która będzie liczyła się w czasie rozgrywek trzecioligowych teraz?
No, myślę, że do czwórki powinniśmy awansować, z tym, że zespół bardzo osłabiony w stosunku do ubiegłego roku. Z pierwszej piątki został jeden zawodnik tylko z numerem 11, Urbaniak Przemysław. Pozostali to zawodnicy, którzy doszli, a ci ubiegłoroczni po prostu jeden odszedł do Alby Chorzów, młody zawodnik dwumetrowy ponad, a reszta zakończyła karierę.
Czy jest pan zadowolony z wyniku, z przebiegu meczu?
Nie, bardzo słaby mecz rozegrali. Przede wszystkim w obronie bardzo słabo i w pierwszej połowie przy kryciu Karzystwego słaba gra w obronie i w drugiej Przede wszystkim słaba gra wysokich zawodników.
Jak pan ocenia w kilku słowach drużynę szczecinecką? Młodzi chłopcy.
No, fajny zespół, młody, przede wszystkim z dużymi chęciami do gry, czego nie było widać u mojego zespołu.
Już od początku spotkania goście mieli nieznaczną przewagę. W drużynie przyjezdnej grali zawodnicy wyżsi, co spowodowało, że wygrywali walkę pod dwoma tablicami. Przez praktycznie cały mecz utrzymywała się 10-punktowa przewaga. Wynik końcowy na tablicy świetlnej pokazywał zwycięstwo gości w stosunku 83-71. W drużynie SP7 najwięcej punktów zdobyli Łukasz Niezgoda 24 oraz Krzysztof Rodziewicz 23.
Chciałbym Państwu także od czasu do czasu przedstawić zawodników występujących w naszej drużynie SP7. Kapitan, na początek kapitan naszej drużyny.
Dzień dobry, nazywam się Ryszard Szyszko.
Czy gra bez trenera akurat w dzisiejszym meczu i poprzednim no, przeszkadza Wam, czy też dopinguje jakoś szczególnie?
No ja uważam to jako <laughs> osobiście, jako pewne utrudnienie i drużyna też. Po prostu jest John jest starszy, który jest naszym trenerem, wie po prostu, co mamy robić, widzi kierunek, w którym powinniśmy się posuwać. Ja jestem dopiero pierwszy raz na takim stanowisku i po prostu nie za bardzo wiem. Po prostu przekazuję tylko chłopakom jego wskazówki, jego po prostu kierunek, tok myślenia i to wszystko.
Powiedz kilka słów o sobie, gdzie się uczysz, ile masz lat?
Mam obecnie 19 lat, uczę się w zespole szkół budowlanych w Szczecinku. Teraz w tym roku kończę szkołę. W koszykówkę gram niedługo, w sumie 3-4 lata.
Oczywiście najlepsza ulubiona dyscyplina sportowa to twój idol?
Koszykówka. To ja wielu. Nie chciałbym wymieniać, za dużo czasu zajmie wszystko.
Wróćmy jeszcze do meczu. Pierwszy mecz przegraliście 20 punktami. Dzisiaj było znacznie lepiej 10. Jak oceniasz dzisiejszy wasz mecz?
No ja myślę, że po prostu chłopcy dali z siebie wszystko, że to był bardzo dobry mecz, że idziemy w dobrym kierunku. Po prostu patrząc z perspektywy poprzedniego i tego meczu. Jest to całkiem niezłe posunięcie, musimy jeszcze parę szczegółów dopracować i myślę, że jak trener przyjedzie, będzie z nas całkiem zadowolony.
Najlepszy zawodnik dzisiaj na boisku?
No, osobiście dwóch bym wymienił, Łukasz Niezgoda i Marcin Zdunek. Obydwaj zasłużyli się w obronie, znakomicie grali w obronie i do tego nieźle atakowali.
Następny mecz kiedy, gdzie, z kim?
Wyjeżdżamy za tydzień w sobotę o 11 mamy mecz, bodajże o 11 lub 12 mamy mecz w Szczecinie, AZ, pamiętam, AZS.
Który z przeciwników waszych jest najsilniejszy?
No już słyszeliśmy kilka nowinek, po prostu podobno ci byli nieźli, Masi Września byli nieźli, no nie wiemy, po prostu nie graliśmy z nimi, jesteśmy tu pierwszy rok, awans, dużo liga się nie różni od czwartej, tylko tam po prostu zespoły były niższe i troszeczkę inny, niższy poziom był.
I na koniec, dzisiaj było znacznie więcej kibiców. Czy kibice pomagają wam? Czy chcielibyście jeszcze więcej osób?
Oczywiście, że chcielibyśmy jeszcze więcej osób, jeszcze głośniejszy doping, to na pewno deprymuje przeciwnika i poprawia nam, dodaje ducha walki.
Cóż, ja dziękuję i życzę wam sukcesu.
Dziękuję.
Zespół ze Szczecinka znajduje się na 7. miejscu w tabeli trzeciej ligi, a następne spotkanie odbędzie się na wyjeździe w Szczecinie z tamtejszym AZS-em.
Dziś już dojechaliśmy do stacji końcowej. Nasz pociąg wspomnień zatrzymał się. Wysiadamy przy stacji magazyn telewizji lokalnych i regionalnych. A ja zapraszam Państwa na naszą stronę www.tvzachod.pl i na naszego Facebooka. Do zobaczenia.